Golfik. Chodliwy temat. Części sprzedają się jak świeże bułeczki. A jak się kradnie samochody? Jak najszybciej. Dlatego złodziejowi w jakiś sposób musimy przeszkodzić. Najczęściej złodzieje łamią stacyjkę, wpinają się w gniazdo O B D, dezaktywują immobilizer i odjeżdżają autem jak swoim. Zobaczcie, co znalazłem. Zabezpieczenie gniazda O B D. Wykonane z metalu, bardzo solidna konstrukcja. Dodatkowo śruby, które wkręca się w gniazdo O B D, mają określony kształt. Zobaczcie, taki, który pasuje tylko i wyłącznie do naszego klucza. Zasada działania taka sama jak śruby antykradzieżowe do kół. Nie da się tego odkręcić żadnym śrubokrętem ani nabić innego klucza. Tylko i wyłącznie da się odkręcić tym, który mamy w zestawie. I na pewno coś takiego złodziejowi utrudni życie.
A jak utrudni, to może zniechęci albo spłoszy. Montaż podobno trwa pięć minut.
A jak zamontować tą zaślepkę? Bardzo prosto. Zobaczcie. W gnieździe O B D są dwa rzędy pinów. Pomiędzy tymi rzędami jest wycięcie i właśnie w to wycięcie wkręcamy wkręty. Wkręt wkręcając się zrobi własny gwint i ta zaślepka naprawdę będzie bardzo mocno siedzieć. To co do dzieła. I teraz nasz klucz, pokrętło. No i za pierwszym razem musicie użyć trochę więcej siły, dlatego że, tak jak mówiłem, wkręt musi zrobić swój gwint.
Grubość wkrętów jest tak dobrana, by wcięły się w strukturę gniazda, ale go nie rozsadziły.
No i teraz jak złodziej będzie chciał dostać się do gniazda O B D i ściągnąć tą zaślepkę, no to zniszczy gniazdo.
I nie będzie mógł wyłączyć immobilizera. Wszystkie gniazda O B D są takie same, a więc blokada będzie pasowała do każdego.
Zobaczcie, jak to się mocno trzyma. No i ja teraz mogę spać spokojnie. A jak złodziej pomęczy się z moim samochodem i mu się nie uda, no to będzie musiał poszukać czegoś innego. Na przykład Golfa w czarnym kolorze. I jeszcze jedno, jak będziecie oddawać samochód do mechanika, to pamiętajcie, trzeba zdjąć zaślepkę, bo inaczej będą nici z diagnozy i naprawy.